Vlogmas, dzień drugi.
We're ready for Christmas. Can't wait to head back home. When the sleigh bells call, I hit the road. We're ready for Christmas. Why you so far yet close? I think I hear them call. So baby, let it snow.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Vlogmas, drugim. Bardzo mi się podoba to intro, aż dzisiaj rano sobie jeszcze raz je puszczałam. Szykuję się właśnie, dlatego że za chwilę muszę zjeść śniadanie i wychodzić, bo jestem umówiona dzisiaj na warsztaty robienia wianków świątecznych. W roku chciałam się wybrać na takie warsztaty i co roku coś nie wypalało. Odkąd się przeprowadziłam tutaj do Gdańska, pamiętam, że pierwszy rok mieszkałam u siostry na Vlogmasie, wtedy miały być jedne warsztaty, coś tam nie wyszło, nie odbyło się to czy coś takiego. Potem co roku coś, ale sypie śnieg za oknem. I nie udało mi się na takie warsztaty udać, mimo moich chęci, <laughs> tego, że chciałam się gdzieś zapisać, to nie było już często miejsc i w tym roku, jak tylko zobaczyłam informacje o warsztatach i trochę już szukałam wcześniej, to się zapisałam i idziemy właśnie dzisiaj z siostrą na takie warsztaty. Profil na Instagramie Niezapominanka. Jest to pracownia florystyczna z Gdańska i te warsztaty chyba już są wyprzedane, ale sypie, naprawdę. Tak, idziemy dzisiaj z siostrą na warsztaty. W końcu się udało po tylu latach gdzieś zapisać, więc bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że uda nam się upleść piękne wianki. Nie wiem, ile czasu tam spędzimy, natomiast idziemy na 11. Idziemy pieszo, więc wiecie, jeszcze trzeba dojść, także chciałam zjeść wcześniej śniadanie, wypić spokojnie kawę, żeby się nie spieszyć. Rano było czytanie książki, także bardzo fajnie. Na sobie mam ten sweter z Zary i siostra będzie miała taki sam, bo <laughs> kiedyś kupiłam na Black Friday, pamiętam chyba te swetry i właśnie kupiłam jej taki sam, także idziemy ubrane w sweterki. Tak było zresztą też napisane, żeby założyć swetry świąteczne. Kurde, powiem <laughs> wam, że tak zaczęło sypać, że myślę, że droga tam będzie ciekawa. Więc tak, sweterek założony. Używam jeszcze zapachu Made in Lab dziesiątka, jest przepiękny. To jest odpowiednik YSL Black Opium. Pięknie pachnie. I lecę zjeść to śniadanie i zmykamy. Jesteśmy umówione tak 10:20, żeby być tam też chwilę przed czasem. A warsztaty mają się odbywać w Vibes Cafe w Oliwie. Jeszcze tam nie byłam, to jest chyba jakaś nowa kawiarnia, także też obczaimy nową miejscówkę. No i mam nadzieję, że będzie fajna atmosfera, ma być też robiona jakaś fotorelacja. Potem mamy dostać właśnie dostęp do takiej fotorelacji, więc myślę, że zapowiada się No fajny, fajnie spędzony czas, a po południu z Kubą możliwe, że też pojedziemy w fajne miejsce, na fajne wydarzenie, o może tak. Więc zapraszam Was serdecznie do oglądania, atmosfera jest niesamowita. Sypie po prostu <laughs> idealnie na vlogmas. A jeśli chodzi o całą stylówkę, to do sweterka założyłam te takie beżowe leginsy ze Strong Pointa, bardzo je lubię, jakoś tak podoba mi się, jak to wygląda z jakimiś dłuższymi sweterkami i bluzami. No i co? Płaszcz i można lecieć, także zabieram jeszcze tylko baterię do aparatu, żeby w razie coś się nie wyładował i może taki mały statywik. Zobaczymy, czy będzie tam miejsce, żeby postawić aparat i Wam coś... Znaczy mam nadzieję, że uda się coś nagrać, ale nie wiem, czy wiecie, cały czas będę nagrywać proces robienia tych wianków. I tak, cieszę się bardzo, mam nadzieję, że wyjdzie mi ładny. Parę inspiracji tam sobie znalazłam, jakie w ogóle mi się podobają, w jakim stylu, więc zobaczymy, z czym wrócę do domu.
All year long I've been keeping track of when I've been naughty and nice. And from what I can tell, I've done more good deeds than I've told lies. I can only hope that Santa Claus and my records agree.
Wkładam sobie właśnie wianki do nizu i zaczynam odwiązywać po prostu plastyką.
Then maybe this year Santa's coming home to me. I have found the perfect tree and dressed it to the nines. I've even made little gingerbread Santas. There's nothing left to chance. This year, Santa's coming home to me.
There's a rumor spreading all over town, but of course it's not true. They say Santa ain't coming around. Trust me, I'm waiting up for you. Coming down my chimney on Christmas Day will be a sight for sore eyes to see. This year Santa Claus is coming home to me. Yeah, this year Santa Claus is coming home to me.
Jaki mam ładny wianek.
Piękny.
Ale było super, wiesz? Tak się fajnie to robiło, położę tutaj może. Naprawdę było super. Jeszcze śnieg tak zaczął padać i mamy taką sesję na zewnątrz. Jestem teraz cała mokra, bo zaczął mi się topić, zobacz.
No widzę.
Całe włosy mokre. <laughs> Ale było super. Jakaś herbatka by się robiła, Rudzia. No dobrze, kochani, jak widzicie, podobało mi się na warsztatach. Zaraz Wam pokażę dokładniej wianek i opowiem co i jak. Ale chciałam sobie zalać herbatę. No i przecież mam kalendarz adwentowy z herbatkami, więc od razu otworzymy sobie kalendarze. O, tutaj jest numerek 2. Zielony cukierek z Linda. Jeśli chodzi o herbatki, to jest ten kalendarz z 5 O'Clock. Wczoraj była Exotic Earl Grey, bardzo dobra. Dzisiaj będzie cytrynowa róża, kompozycja czarnej chińskiej herbaty z soczystą skórką cytryny i aromatycznymi płatkami róży. Zobaczymy, jak będzie smakować. Tak, cytrynowa róża. No i od razu jak tak otwieram, to zobaczymy, co się kryje w The Body Shop. Szukamy numeru 2. O, tu widzę. Cleansing Polish Vitamin C. Lubiłam produkty z tej serii, czyli mam taki żel do mycia twarzy Daily Glow z witaminą C, więc myślę, że fajny. Ja już jakieś produkty z tej linii używałam, ale nie ten konkretny produkt do mycia twarzy. Także bardzo chętnie przetestuję. No i sporo opakowanie, 100 ml, także bardzo fajnie. I tak, herbatkę biorę i sobie już zalewam. Kuba też przed chwilą sobie zrobił ze swojego kalendarza i zaraz Wam opowiem, jak warsztaty, bo było naprawdę rewelacyjnie. Jesteśmy bardzo zadowolone z siostrą, także robię herbatkę i zaraz się do Was odezwę. Herbatka zrobiona, pięknie pachnie, także jeszcze nie piję, bo wrzątek, ale jeśli chodzi o warsztaty, było naprawdę rewelacyjnie. Super atmosfera, naprawdę przyjemnie się robiło te wianki. I byłyśmy tam w sumie, my przyszłyśmy chwilę wcześniej, przed 11, no jakoś po 11 zaczęliśmy, I przed 14 już były zrobione właściwie fotki z wiankami, takie grupowe. Wiadomo, potem jeszcze sobie każdy robił telefonem. Prawie 3 godziny robiłyśmy te wianki. Niektóre dziewczyny zrobiły troszkę szybciej, natomiast mniej więcej to tyle wychodziło. Tak wygląda mój wianek. Mi zależało na tym, żeby był taki, żeby nie był może taki ściśnięty, o, dlatego tutaj tak wystają różne elementy. Chciałam też, żeby były jakieś takie jaśniejsze, więc tutaj mamy bawełnę w dwóch miejscach. Są też takie delikatne czerwone i białe akcenty, limonki. Były też pomarańcze, ale były większe. I właśnie tak po konsultacjach <laughs> stwierdziłam, że limonki po prostu będą subtelniejsze. I te dekoracje już jakby są przyklejane na gorącym klejem, wiecie, tym pistoletem takim. Natomiast sam wianek i tutaj eukaliptus i tak dalej wyplatany był na początku, także najpierw taka baza, a później bawełna, limonka, czy te takie tutaj małe dodatki, to jest już przyklejane, jest też kokarda, no i można sobie powiesić na drzwiach albo położyć na stole, jeśli ktoś woli. Jeśli chodzi o te warsztaty, no to tak jak Wam mówiłam, ja już od kilku lat chciałam bardzo iść i zawsze te miejsca znikały jak świeże bułeczki i to mi się chyba pokazało na Instagramie, ja już nie pamiętam dokładnie. Wydaje mi się, że ja wpisywałam w Instagram, że warsztaty, wiecie, plecenia wianków i możliwe, że wyskoczyły mi posty z zeszłego roku, bo takie warsztaty też właśnie były w zeszłym roku. W każdym razie zobaczyłam, że są na początku grudnia teraz terminy i że fajnie by było się wybrać, więc mówię, zobaczę, jeśli są miejsca, to się zapisuję. No i były, więc zapisałam i mnie, i siostrę. Koszt to 250 zł z materiałami i też napojem, kawa lub herbata w kawiarni, więc myślę, że spoko, bo nieraz te warsztaty są i widziałam w Gdańsku za 370 zł czy za 350. Myślę, że to jest jeszcze okej cena, bo wiadomo, tu materiały, mieliśmy też fotorelację robioną, fotograf, w kawiarni też pewnie coś trzeba zapłacić. Jakby nie jest to tanio, ale no mniej niż 350 zł. Więc jakby cena dla mnie była akceptowalna. Raczej też te warsztaty poniżej 200 zł nie schodzą, przynajmniej ja tutaj w Trójmieście nie widziałam niższych cen. Teraz jak już wiem, jak to się robi, to tak naprawdę mogłabym następny zrobić sama w domu. Głównym tutaj materiałem jest ta baza, na której się wszystko wyplata. No i później oczywiście gałązki, reszta rzeczy może być taka, że tak powiem, wysuszona, kupiona, gotowe. Można sobie w domu wianki pleść. Naprawdę bardzo fajne zajęcie i mimo tego, że wiecie, mieliśmy te same materiały, to u każdej dziewczyny ten wianek wyszedł inny.
Mamy też właśnie zdjęcia grupowe. Dziewczyny miały tam jeszcze większe te gałązki. Szybko się rozchodziły, bo później jak już próbowałam dobrać jakieś dłuższe, to zostały same takie malutkie, a też zasada jest taka, że raczej się nie wraca z tymi gałązkami. Można, ale raczej, wiecie, idziemy, szłyśmy tak w dół. Po kolei dodawałyśmy gałązki. No jestem naprawdę zachwycona. Mówię trochę przez nos, ale nadal mam katar. Super atmosfera, bardzo przyjemnie się też te wianki tworzyło, to wyplatanie, potem dekorowanie. Właśnie Ania, organizatorka warsztatów, pomagała, doradzała co i jak zrobić. Zawsze można było, wiecie, zapytać. Ania na co dzień zajmuje się czymś innym zawodowo, to jest tak dodatkowo hobbystycznie, ale myślę, że naprawdę super warsztaty, super atmosfera. Niektóre dziewczyny już były, a przynajmniej chyba jedna, na wiosennych, czy takich wielkanocnych i mówi, że wianek wisi, już wysechł, ale bardzo ładnie to wszystko powysychało i dalej się trzyma. Także ja jestem zadowolona, a jeśli gdzieś u Was są warsztaty i się zastanawiacie, to się nie zastanawiajcie, tylko się zapisujcie, póki są miejsca i się wybierzcie. Super okazja właśnie, żeby spędzić fajnie czas i zrobić sobie coś do domu, czy zrobić komuś na prezent. Myślę, że też fajnie, żeby komuś podarować, także jak najbardziej polecam i cieszę się, że w końcu się udało, że gdzieś były miejsca i myślę, słuchajcie, że w przyszłym roku też się zapiszę. I fajnie, bo właśnie teraz cały grudzień ten wianek będzie tutaj zdobił mieszkanie. Powiesiłam tamten, co był w zeszłym roku sztuczny, no ale teraz wiadomo, wymienię, tylko nie wiem, czy haczyk da radę, czy nie potrzebuję mocniejszego, a tamten wianek powieszę gdzieś indziej i może na jakieś wiosenne, wielkanocne też się zapiszę. Coś fajnego można zawsze zrobić. No i wiadomo, nigdy taki sam wianek nie wyjdzie, zawsze coś inaczej można zrobić. Także zachęcam Was serdecznie, ale naprawdę świetna sprawa i cieszę się w sumie, że wybrałam dzisiejszy termin, bo właśnie było w sobotę i w niedzielę. Mówię, dobra, pójdziemy w sobotę, niedziela będzie taka spokojniejsza i dzisiaj przepiękna aura, padał śnieg za oknem, a my robiłyśmy te wianki. W razie co zostawiam Wam profil w opisie pod filmem, ale no pięknie wyszło. A teraz biorę herbatkę i trochę złożę tego vloga, później bierzemy się, znaczy Kuba już zaczął przygotowywać obiad, bo jest już właśnie po 14, więc niedługo będzie pora już coś zjeść. Później może jeszcze jakaś kawa i jedziemy w jedno miejsce, a wieczorem będziemy sobie oglądać pewnie Elfa klasycznie i ubierać choinkę, więc no super. Pierwszy weekend vlogmasowy, pierwszy weekend grudniowy i no idealne rozpoczęcie, wiecie. Tutaj wczoraj dekorowanie, dzisiaj te wianki. Bardzo jestem zadowolona, a wy dajcie znać, czy byłyście już kiedyś na takich warsztatach zrobienia wianków, czy może wybieracie się w tym roku, dajcie koniecznie znać, ja polecam. Vlogmas dodany, obiad zjedzony. Były takie kurczak w panko, naprawdę bardzo dobry wyszedł, taki kruchy, Kuba wcześniej namoczył w mleku I przyprawach, także wyszło naprawdę rewelacyjne, takie kruche i fajnie przypieczone mięsko. A my się teraz zbieramy, tak myślę, gdzie ten wianek odłożyć. Nie wiem, czy na ten haczyk to to udźwignie. Trzeba by zważyć to. Czy to ma 2 kilo, myślisz? Może mieć. Wiecie, te haczyki mają tam określoną wagę, co udźwigną. I boję się po prostu, że ten, który mam teraz, jest za słaby. Do takiego sztucznego, który mam, jest lekki, to daje radę, ale no to trzeba chyba kupić coś mocniejszego. A my teraz się zbieramy i jedziemy do galerii Metropolia, dlatego że jest tam dzisiaj targ winyli i chyba też płyt CD. Wydaje mi się, że różnych płyt, że tak powiem. I tak pomyślałam, że fajnie by było, może coś uda się wypatrzyć, coś kupić, żebyśmy sobie tutaj posłuchali. Może niekoniecznie świątecznego, może coś, wiecie, z innej kategorii, że tak powiem. A może będą też jakieś świąteczne składanki, jakiś taki miks, także zobaczymy. I jedziemy dosłownie na chwilę, <laughs> także jedziemy SKM-ką, bo nie wiemy też, czy będzie tam gdzie parkować, a teraz wiecie, w weekendy w galeriach to różnie bywa w grudniu, także podjedziemy sobie SKM-ką. Tak, poprzeglądamy płyty i wracamy ubierać choinkę, bo już tutaj ładnie gałęzie poopadały. Wczoraj już nam po prostu było za późno. Chcemy sobie, wiecie, włączyć film, zrobić herbatę czy gorącą czekoladę i sobie spokojnie tą choinkę ubrać, a nie w pośpiechu, więc zbieramy się, a później wracamy ubierać choinkę. No dobrze, kochani, my już jesteśmy w domu, jest po 20. Trochę się zeszło, ale zanim dojechaliśmy, poprzeglądaliśmy te płyty. Ostatecznie nic nie kupiliśmy, <laughs> ale było ich tam naprawdę sporo w różnych cenach. Jeden pan tam się naprawdę znał. Twierdził, że przesłuchał wszystkie, które tam leżały, więc może powiedzieć, co gdzie leży i tak dalej, jeśli czegoś szukamy. Nie każdy tam tak był obeznany, natomiast Pytałam o Coldplaya, akurat nie było, bo tak wiecie, nie chciałam też na siłę nic kupować, mówię, może coś wpadnie nam w oko. Na pewno mój tata by się tam odnalazł, bo no raz, że były różne właśnie zespoły, których słucha, a dwa, że były różne wydania tych płyt. No, kupiłabym coś na prezent, ale szczerze mówiąc już się nie orientuję. Tata ma już tych płyt tak dużo, że ciężko się połapać, którą płytę danego zespołu ma, <laughs> której nie ma. Więc muszę go po prostu namówić, żeby tutaj sobie kiedyś przyjechał. Można sobie popatrzeć i właśnie na przykład porozmawiać z takim panem, bo on trochę o tym wszystkim wiedział, więc myślę, że mieliby o czym rozmawiać. Więc tak, fajnie było sobie popatrzeć na te płyty. Niektóre były takie, wiecie, trochę poniszczone, inne ładniejsze, droższe jakieś wydania, jakieś boksy, także fajnie na takie wydarzenie się wybrać, jeśli lubicie winyle i w ogóle muzykę. Pochodziliśmy trochę tam, potem jeszcze weszliśmy przy okazji do Galerii Bałtyckiej i zanim powrót, to trzeba było też chwilę poczekać na kolejkę, więc tak, jesteśmy w domu, herbata zrobiona i zabieramy się teraz za choinkę. <laughs> Chcemy ją dzisiaj ubrać. Nie ma presji, mam nadzieję, że uda się to dzisiaj fajnie zrobić na spokojnie. Myślę, że zaczniemy właśnie zakładać lampki i potem gdzieś tam włączymy sobie film, żeby też całego nie przegapić, bo wiecie, jak się skupi na ubieraniu choinki, to się nie patrzy w ekran tak naprawdę, więc myślę, że zaczniemy i potem włączymy sobie jakiś świąteczny film, może to będzie elf, jakoś tak wychodzi, że zawsze przy ubieraniu choinki leci ten elf. I tak, i później już do spania, trzeba się wyspać, weekend jest, więc idealnie, jutro niedziela, nie ma jakichś większych planów, więc myślę, że można sobie zrobić taki spokojniejszy poranek. Nie będę dzisiaj po nocy montować tego vloga, trochę pomontowałam po południu i po prostu dokończę jutro sobie gdzieś tam po śniadaniu. No bo właśnie mam czas, bo wchodzi gdzieś tam o 17 dopiero. Cieszę się, bo podoba Wam się intro. Więc tak, biorę się do roboty. Lampki są wyjęte, na szczęście są ładnie zawinięte, ładnie zdjęliśmy ostatnio, więc nie trzeba nic rozplątywać. No i tak, mam nadzieję, że pójdzie szybko, sprawnie i że ładnie wyjdzie.
No dobrze, kochani, chyba to mamy. I podoba mi się w ogóle, jak to wyszło. Żadnej bombki prawie nie przekładaliśmy. Wiecie, tu jedna taka, tu jedna taka. Podoba mi się w sumie, jak wyglądają te lizaki z Auchan. Także jeżeli szukacie czegoś takiego w biało-czerwonym kolorze, to naprawdę to fajnie urozmaica. Jak ktoś, nie wiem, ma bardziej na widoku choinkę czy coś, my też byśmy mogli w sumie tak trzy różne tu i trzy różne z drugiej strony, ale w sumie mamy już tyle dekoracji, że te trzy nam w zupełności wystarczają. Największe na dole i te mniejsze idą ku górze. Fajnie to wygląda. Mamy też kilka takich cukiereczków. One były kupowane w Obi. Samochodziki też rok temu Obi. Tutaj kamieniczka. W ogóle ja myślałam, że my rok temu kupiliśmy drugą.
Kupiłaś taką na świeczkę.
Tak, ale to teraz. A ja mówię, że na jarmarku, ale ja chyba w zeszłym roku kupiłam kubek zamiast bombki.
A nie kupiłaś. No, w tym roku możesz kupić.
Więc w tym roku bym chciała dokupić jakiś inny kolor. One ogólnie są drogie na tym jarmarku, ale w sklepie jak patrzyłam też były chyba w takiej samej cenie, więc no niestety. Ale ładnie wyglądają. Tylko teraz bym wzięła coś w innym kolorze, bo ta zieleń się trochę zlewa z choinką. Więc tak, mamy taki miks czerwono-białych, tak jak ja <laughs> nigdy nie miałam takiej czerwonej choinki. Tak powiem wam, że teraz mi się na maksa podoba. Myślałam jeszcze o jakimś takim białym, papierowym łańcuchu, że wiecie, nie jakieś takie plastikowe, błyszczące, tylko coś takiego, co by dodało jeszcze lekkości, ale to już by było za dużo. Może gdyby zdjąć kilka bombek, w przyszłym roku coś znajdę. Szukałam jakiejś papierowej girlandy, ale trudno mi też ocenić, wiecie, ile ja potrzebuję metrów, bo to zawsze jest, nie wiem, 1,5 metra i to starczy wam na przykład na dwie gałązki, także tak wygląda nasza choinka. Szybko poszło i dopiero teraz będziemy oglądać elfa, także bardzo się cieszę, bo przynajmniej <laughs> na spokojnie sobie obejrzymy film i już choinka jest ubrana, jest piękna, naprawdę mi się podoba i cieszę się, że zostawiłam te Te lizaki z Auchan. No i uwielbiam też te samochodziki, naprawdę. Jak wrócą do Obi, to polecam Wam sobie kupić. Chciałam w tym roku dokupić, no ale jeszcze nie było, może wrócą. W zeszłym roku kupiłam właśnie tylko dwa, ale są bardzo ładne i te nowe bombeczki też fajnie wyglądają. No i podoba mi się. Teraz trzeba tylko schować resztę. Tych kremowych, takich beżowych nie wieszaliśmy. No taka wcześniej właśnie była choinka, zazwyczaj taka nudna, <laughs> można teraz powiedzieć. Jakoś tak ostatnio, w zeszłym roku miałam ochotę właśnie na więcej czerwieni, bo to jednak taka główna dekoracja w mieszkaniu, choinka. No i po prostu mi się tak jakoś zmieniła kolorystyka, ale te jak najbardziej są fajne do tego, żeby też pomiksować, jak jest za dużo na przykład czerwonego. No ale tak, reszta bombek wszystkie powieszone, tutaj została jedna taka. Te też bardzo ładne są, no niestety w tym roku nie było ich więcej, ale te 6 na razie nam wystarczyło. Tutaj wiszą na przykład. No i tak, można teraz oglądać elfa. Dobrze, kochani, będę się już z Wami dzisiaj powoli żegnać. Choinka pięknie tutaj wygląda. W ogóle bardzo szybko nam to dzisiaj poszło. Lampki ubraliśmy chyba w 10 minut, później bombki i łącznie to wyszło około godziny. No i wygląda naprawdę bardzo ładnie, podoba mi się. Samochodziki, cukiereczki, bardzo nam się podoba, jak wyszło. Przyjemnie sobie tutaj można teraz posiedzieć wieczorami czy rano, jak jeszcze jest, wiecie, tak ciemno. O, i pojawia się problem, ostrość. <laughs> Choinka zabiera tutaj nam ostrość, aparat wyłapuje lampki. I tak, ja lecę zaraz zmyć makijaż i powoli zbieramy się do spania, bo już tak naprawdę jest po 11 wieczorem. W ubraniu choinki oglądaliśmy jeszcze elfa. No i teraz już czas do spania. O, i widzę, że bateria się rozładowuje, także idealny moment na zakończenie vloga. Tak sobie jeszcze myślałam, że wspomnę, że może się tak zdarzyć, że niektóre vlogi będą trochę krótsze niż, nie wiem, 30 minut, jak to się u mnie czasami pojawia. No bo wiadomo, czasami po prostu jest mniej materiału, a chcę dodać vloga, także czasami mogą się pojawić vlogmasy 15-20 minutowe, ale to zobaczymy. Ja mam tendencję jednak do nagrywania więcej, ale czasami taki dzień może się zdarzyć. A jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to jestem bardzo zadowolona. No, że jest choinka, ale też te warsztaty były naprawdę fajne. Jutro zobaczę ten wianek, czy ten haczyk da radę. Jak nie, to w poniedziałek kupię coś, co utrzyma ten wianek, bo wydaje mi się, że Jednak ten mój haczyk może tego nie udźwignąć, ale tak bardzo mi się podoba, jak wyszedł ten wianek. No i w ogóle fajnie spędzony czas, także polecam Wam takie warsztaty, jeśli gdzieś u Was są i są miejsca, to się zapisujcie. No i tak ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zostawcie kciuka w górę, jeśli ten vlog Wam się podobał, subskrybujcie mój kanał, żeby w grudniu być na bieżąco. No i co, widzimy się już jutro albo pojutrze w kolejnym vlogmasie. Dam Wam znać na pewno na Instagramie. Piszcie, w jakich kolorach Wy macie dekoracje na choince. Czy to czerwień, czy jakieś inne kolory. Jak w ogóle macie ochotę, to możecie mnie oznaczyć na Instagramie albo wysłać zdjęcie. Chętnie zobaczę Wasze choinki, bo zapewne każda jest inna, ale każda wyjątkowa. Także dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym vlogmasie. Do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Ready for Christmas? Why you so far close? I think I hear the call. So baby, let it snow.